How am I to get home tonight?
Okej.
It's just as I told you. Oh, my Agnes will have my head. I couldn't get home the last time they did this. I had no place to sleep. And then I was picked up and fined for being on the street at night. Can't do that.
Dobra, dobra. Nic ciekawego.
They do. Better find a vent tonight.
Jakaś pani. Patrzcie, jaki mam mały pasek życia. To jest śmieszne. Nie rozumiem, jak można zapomnieć swojej żywotności. Ha. Okej. Klawisz akcji, spacja, wiadomo. Ting. Tradycyjnie unikamy ognia, unikamy wody. Chociaż woda zabija od razu, a ogień po prostu redukuje nasz pasek życia. Wow, mało nie wlazłem. No, a w tym wypadku jeszcze teraz może nas zabić ogień. Także. <clears throat> Uciekaj! Ach. <clears throat> Dobra, wszystkie podświetlone drzwi można otwierać. No, podświetl się. No. Jak w Gothicu. Okej.
The city is a labyrinth.
All the better for a hunting ground. Tell me, Kain, are you hungry?
No, troszkę zjadłbym jakąś kiełbaskę.
Yes.
A.
I have a prisoner waiting for you down below. A thug from a local gang of criminals.
Co mnie to obchodzi? Dawaj mi żreć.
He sought to murder yet another helpless victim, but he met me instead.
Aha.
Spare me the moral anecdote and direct me to his throat.
Dokładnie.
Drink, then. I will be waiting below.
Co? Jak każda fajna postać w Legacy of Kain potrafi się teleportować. No nie wierzę. Okej. Miam, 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 miam.
I see you are restored.
Bleh.
I am.
Blood is your life. Without it, you will die. If you are wounded, seek out blood to restore your vitality. You must know, too, that by drinking the blood of others, you will gradually become stronger and harder to kill. We call this a vampire's lore. The more creatures you drink from, the more lore you will gain, and the greater your health will become. Leave no enemy alive, Kain. You will need their blood and their lore to survive. Now, let us continue.
Okej. <clears throat> To Vampire Lore, jak nazywała to umah, to nic innego jak coś w rodzaju doświadczenia, które po zapełnieniu swojego paska, teraz jest on zamknięty, po prostu przedłuża nam pasek życia. Tak, zrezygnowano tutaj z tych no, niestandardowych, po prostu znajdowanych i ukrytych fiolek z krwią. Okej, i tutaj właśnie nie wiem czemu od tej pory będziemy musieli takich przykutych więźniów zabijać, zanim wyssiemy z nich krew. Nie wiem, czemu to służy. Okej, właśnie taki wrzask oznacza, że zyskaliśmy nowy poziom, nie wiem, po prostu przedłużenie paska życia. I teraz właśnie otworzył nam się pasek doświadczenia. Jest on zapełniany fioletowym kolorem. I na przekór temu, co kilka recenzji pisało, a były to bzdury, doświadczenie zyskujemy zawsze i razem z krwią, kiedy sobie odnawiamy życie poprzez wyssanie krwi z pokonanych przeciwników. Nie wiem czemu przeczytałem kilka recenzji, które twierdziły, że doświadczenie zyskujemy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nasz pasek życia jest pełen. To jest kompletna bzdura. Doświadczenie zyskujemy na równi z krwią, czyli z życiem. Nie. Tak, można zabijać zwyczajnych żebraków, wieśniaków, by odnowić sobie życie, jednak to są znikome ilości, także znikome ilości w doświadczeniu. Ale się buja.
While we are superior to humans in many ways, we also have certain weaknesses that they do not possess. Though it is life-giving to humans, water is deadly to vampires. Its touch burns our skin. Immersion in water can kill us. Avoid it at all costs.
Also know that scattered throughout Meridian are relics of our ancestors. Useless to humans, only vampires can access these coffers and use the power within.
Czy ona powiedziała trumna?
Seek these out on your journey.
Strasznie byłoby niewygodnie w takiej trumnie. No nie, żeby przetrzymywanego tam bardzo obchodziło, ale jednak dziwne. Okej, skok. Tak, jak mówiłem wcześniej, raczej nie przypominam sobie, kiedy tylko nieco zostaniemy sparzeni przez wodę. Kiedy po prostu będziemy mieli kontakt z wodą, to jest natychmiastowa śmierć. Sądzę, że było inaczej. Okej. To skrzynie zawierają tylko i wyłącznie doświadczenie. Okej. Jej, pasek życia większy. Taki pasek doświadczenia naturalnie także się wydłuża. Te skrzynie dzielą się na dwa typy. Skrzynie z czerwonymi kołami. Są to skrzynie mniejsze i doładowują nasz pasek 3 razy. On 3 razy, zaraz zobaczymy, bo tu jest druga. No, policzmy. Raz, dwa, trzy. Okej, 3 razy. W późniejszych etapach możemy znaleźć skrzynie, które mają niebieskie koła i doładowują nasz pasek chyba 5 lub 6 razy. Czyli są naturalnie lepsze. Jednak będziemy pozyskiwać i takie, i takie, ponieważ doświadczenie jest tutaj bardzo ważne. <clears throat> Sorry, baby. No. No. No, jak widzicie, bardzo małe ilości życia oraz doświadczenia, żeby potem nikt się nie czepiał, że to są tylko moje bajadurzenia. Zaprezentowałem. Kotek! Co, szczur goni kota? Ej, szczurze, zostaw go. Co ciekawe, nawet szczury i koty możemy zabijać. Chociaż są one dosyć szybkie. Tu nic nie ma. A ściana smrodu?
I spoke before of our mortal enemies, the Sarafan.
Tak, dosyć długo.
It is their sworn crusade to destroy all vampires, and for this they have developed special defenses. You see here a ward gate.
What precisely does it do?
Should you so much as touch it, you will be burned as by fire. The Sarafan have raised these wards throughout Meridian. We can go no farther this way. Follow me into the sewer.
Okej, to jest brama strażnicza. To było brama czy ściana? Ściana chyba. Dobra, i nie chcemy raczej włazić w nią, ponieważ zabierze ona nam jakieś nieco życia oraz zostaniemy malowniczo odepchnięci od niej. Takie bramy można wyłączać później, jeśli tylko znajdziemy odpowiednie przełączniki. Dobra, ale my na razie tym się nie zajmujemy. Idziemy za Umah, naszą nauczycielką. Następny checkpoint. Tak, oczywiście da się grać na tych checkpointach. Jednak są one naprawdę zabawnie porozmieszczane. Czasami jest ich za dużo, czasami są one naprawdę nawet chyba... O rany, co jest? Dajcie mi chwilę. No dobra, po prostu udawajcie, że gra się nie skraszowała. Co mi zrobiła, niestety. W ogóle, kurczę, mam jakieś problemy z płynnością, to jest śmieszne. Może potem się tym pobawię. Chociaż teraz obniżyłem jakieś anizotropię oraz rozdzielczość, ponieważ ta gra i tak przez to nic nie zyska. No okej, jako tako chodzi.